Moto Świat, kanał tworzony z pasją.
Drodzy, ja jestem Andrzej, to jest kanał Moto Świat. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie Citroena C trzy. C Citroen C trzy u mnie już był na kanale, ale co prawda pierwszej generacji. W sumie nawet nie wiem, która to jest generacja.
Druga.
Druga, dzięki, więc e, zapraszam od razu tutaj, bo już się wyrywa właściciela Adama. Cześć, trzymaj się.
Cześć, witam.
E, druga generacja, tak? C trzy.
Druga generacja, y, y, jednak przed liftem, bo jeszcze był lift, nie?
Który... A, czy to jest przed liftem jeszcze?
Tak, to jest druga generacja przed liftem.
Okej, który rok, czyli?
E, dwa tysiące dziesięć.
A motor jaki masz tu?
jeden sześć H D I.
Okej, dieselka.
E, aczkolwiek troszkę mocniejszej wersji, bo sto dwanaście koni, a były też dziewięćdziesiątki.
Aha, ale to seryjnie też jest ta sto dwanaście wychodziła, tak?
Tak, tak, tak.
Nie, że tam coś pod, podrabiałeś.
Aczkolwiek taka miła, może miła, niemiła niespodzianka, ale no nie spo-, nie, nie wiedziałem, jak go kupowałem, że, że to jest ten, że jest ten mocniejszy, tak.
Że jest ten mocniejszy. A, no to spoko. Jak długo posiadasz ten samochód?
Na tą chwilę jakieś pół roku. <laughs> Nie no, taki świeży zakup powiedzmy dla żony.
A, okej, myślałem, że trochę dłużej. A ty nie miałeś wcześniej C trzy też?
Miałem białą.
To może dlatego mi się pomyliło.
<laughs> Możliwe.
<laughs> I tam też miałeś jeden sześć H D I?
Też jeden sześć i właśnie tą dziewięćdziesiątkę.
Aha, i czuć różnicę faktycznie?
Przez to czuć różnicę bardzo, jeżeli chodzi o przyspieszanie i tak dalej.
Mhm. A spalanie?
Spalanie jest tak, powiedzmy, że nie odczuwam jakiejś różnicy, znaczy nie odczuwam, moja żona w sumie tym jeździ, ale nie zauważyłem, żeby była jakaś większa różnica, bo tutaj jest sześć biegów też.
A tam też było sześć?
Tam było pięć.
A, okej, czyli na, potem najłatwiej rozpoznać, którą masz wersję, dziewięćdziesiąt czy sto dwunastokonną.
No chyba, chyba tak, aczkolwiek no ja tam, no gdzieś tam, e, o, bywając z tymi autami, ogólnie z autami, to tak kurczę, no nie spotkałem jeszcze takiej wersji.
No.
I jak z kimś rozmawiałem, to wszyscy byli w szoku, że, że, że to jest to mocniejsze.
A ty go kupiłeś, sprowadzałeś, czy on jest z Niemiec, okej.
To było z Niemiec sprowadzone, no.
W sumie tak, może ten egzemplarz nie masz długo, ale ogólnie jako Citroen C trzy już troszeczkę masz, nie? W sumie, więc...
E, no tamtą C trójkę mieliśmy trzy lata bodajże, mm. także...
Więc możesz coś powiedzieć o awaryjności, jeżeli chodzi o te jeden sześć? Albo o, też na co zwrócić uwagę, bo Citroeny kojarzą mi się, przynajmniej ja miałem Xsary Picasso. Wiem, że to dużo starsze auto, ale tam progi leciały nieziemsko.
No.
Jak jest tutaj?
Nie, tu nie. Jeżeli chodzi o jakąś blacharkę czy cokolwiek, to nie ma tutaj problemów.
Mhm.
E, jeżeli chodzi o mechanikę, no tutaj z, z racji tego, że jest ten mocniejszy motor, ma dwumasę i, e, i co ma? I fapa ma, a dziewięćdziesiątka tego nie miała.
Aha. Czyli dziewięćdziesiątka będzie tańsza w eksploatacji.
Jest jeszcze mniej awaryjna, prawdopodobnie.
Mhm, mhm.
No ja nie miałem żadnych przygód większych.
Okej.
Wiadomo, po zakupie wymiana rozrządu oleju, no podstawowe, podstawowe rzeczy, yy, podstawowa obsługa.
Okay.
O.
Ogólnie serwis takiego samochodu jest drogi, jeżeli chodzi o części eksploatacyjne?
Kurczę, no nie, no Rozrząd kupiłem, no znaczy kupiłem, no to co płaciłem za, za ten rozrząd to chyba kosztował bodajże około sześćset złotych kompletny, z pompą wody.
Okej, komplet z pompą wodny? Aha, no to tak spoko.
No filtry, to, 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 to wiadomo, no, w każdym aucie to nie jest jakiś kurczę wynalazek, nie?
Duży koszt. No. Dobra, jesteśmy we wnętrzu. O, widzę, co to jest? Hi-Fi System. No to jest y, AliExpress, czy to jest prawdziwe Hi-Fi System?
To, to jest prawdziwy hi-fi system ze subwooferem w bagażniku.
No, a w poprzedniej wersji też to miałeś?
Nie było tego właśnie i to jest też, byłem zdziwiony, że jest coś takiego tutaj.
No i... Okej, i czujesz różnicę? W sensie w dźwięku?
Straszną.
Naprawdę?
No. I jest tutaj też Bluetooth w tym starym radiu, bo to stare radio.
No takie, no stare, no.
Łączysz się z telefonem, zestaw głośno mówiący, normalnie możesz rozmawiać. No jest po prostu no, niemożliwe, nie?
Bajka.
Że, że, że takie coś było wtedy. No, byłem w szoku. No i kierownica oryginalna i, i z racji tego właśnie, że to jest exclusive wersja, no to jest środek coś jak D S trzy, nie?
Kierownica oryginalna? No.
Bo zwykłe C trzy to były takie zwykłe, takie, takie, ta kierownica była taka zwykła plastikowa, no czasami wychodziła chyba w skórze.
Aha. Mhm, mhm. Aha.
E, tutaj ten, ten dekor był też taki zwykły plastikowy, tu jest ala szczotkowane aluminium, no powiedzmy.
Mhm. No wiadomo, że to jest plastik, ale tak wygląda.
No tak, ale tak to wygląda, wygląda lepiej niż, niż takie zwykłe, nie? E, jakieś tutaj te dekory black piano, podłokietnik, ale podłokietniki chyba zwykłe C trójki miały, nie wiem, nie jestem pewny.
Mhm.
No i ta duża szyba, nie? E, z odsuwaną podsufitką.
I ja pierdzielę. To się wszystko całe odsuwa wtedy.
<laughs> Tak, to się całe odsuwa i masz taką panoramę ala, ala panoramę, nie?
Ale panoramę, no. Ale dziwnie to wygląda, nie?
<laughs>
Nie, nie jechałem jeszcze autem z takim rozwiązaniem.
No.
Ale korzystasz z tego? Pewnie jak nie ma słońca, bo jak jest słońce, to nie...
Jak nie ma słońca, to, to i wieczorem, znaczy wieczorem, no wieczorem wiadomo nic nie widać, możesz sobie gwiazdy pooglądać.
No.
<laughs> Na postoju, tak jest, tak jest, dokładnie.
<laughs> Romantyczny wieczór z żoną. <laughs>
E, aczkolwiek w, jeszcze w tej białej C trójce, co mieliśmy poprzednio, e, tutaj od lusterka, e, sz-, e, tylko lusterko też chyba było fotochromatyczne i sz-, tu gdzie, e, szedł przewód do tego lusterka, były takie trzy jakby białe ledy, które też świeciły tutaj, no tak delikatnie, ale świeciły.
No. Fotochromatyczny, aha. O, okej.
Bardzo, bardzo fajnie to wyglądało, nie?
Okej.
Tutaj tego nie ma, no ale no. Za to hi-fi, hi-fi system mamy <laughs> do słuchania i do grania.
Ale to jest spoko.
No trochę to już chyba z racji wieku po dziurach trzeszczy, ale no, no wiadomo, nie, no to jest Citroen.
Aha, okej.
<laughs>
No właśnie, jak mówisz, że trzeszczy to wnętrze, tak? Jak jeździsz, czy...
Znaczy się, chodzi mi o sam tutaj ten, ten daszek, a tutaj te plastiki, no nie są jakoś tam najgorzej wykonane, no wiadomo, że to, yy, dokładnie, czy to jakiś Audi, czy, czy Mercedes, no to nie ma co porównywać do tego, no ale, ale nie jest źle, nie?
O, sam daszek ten, znaczy no... To nie jest w ogóle klasa też premium, nie? To też... Masz ten pomad, widzę nawet w tej wersji.
Jest, też jest ten pomat.
I te zegary też chyba są takie troszkę lepsze. Wydaje mi się, że w zwykłych wersjach chyba nie były takie. Ale mogę się mylić.
Kurczę, nie wiem, nie, nie powiem ci też dokładnie, bo nie wiem.
Bo one...
Nie będę się tutaj mądrzył, bo musiałbym to naprawdę gdzieś widzieć na zwykłej C trójce, ale no...
Mhm.
No nie wiem. <laughs>
Schowek mogę otworzyć? W ogóle ciekawy zabieg, że...
Można.
O kurde, myślałem, że on będzie bardzo płytki, a jestem w szoku, jest głęboki.
No jest. Jest, jest lampka <laughs> też, ale nie świeci.
Jest lampka. Okej.
Chyba żarówka spalona.
Okay.
No to.
Ale jest.
Ale jest.
B- właśnie chciałem powiedzieć, że jestem w szoku, bo tak, byłem pewny, że on będzie bardzo płytki, bo ta deska tu mocno wystaje, a ty masz tu ogrom miejsca, bo ten schowek jest cofnięty.
Jest. Tak. Tak, a, a mimo to jest duży.
A, je, a, i tak, a i tak jest bardzo duży.
No. Y...
Nie spotkałem się z czymś takim jeszcze, z takim rozwiązaniem.
I czy jest klimatyzowany?
Tu pewnie będzie filtr, czy nie?
Nie wiem. A może, nie wiem. Nie patrzyłem, nie zaglądałem, nie interesowało mnie.
Możecie dać znać w komentarzach. Co tu? Tu jest jakaś półeczka. Taka chyba raczej wątpliwa, w sensie, bo tutaj raczej, że wszystko wypada, nie?
Taka wątpliwa. Jedyne, z czego mi tu brakuje, y, cup holdera.
Nie ma w ogóle.
Nie ma tu w ogóle, y, no nie wiem.
dwanaście woltów i A U X. A, i U S B masz jeszcze tutaj.
A, a to nawet nie widziałem tego, nie, <laughs> nie zaglądałem.
Ty, ty czy możesz tu chyba muzykę po U S B sobie jeszcze puścić z pendrive'a pewnie.
Myślę, myślę, że tak. Aczkolwiek jak już masz Bluetooth, to... to...
To jest niby schowek jakiś?
No.
<laughs>
<laughs> Dobre pytanie.
Co to jest?
Dobre pytanie.
Bo on jeszcze ma pewnie tutaj, tak? Jakoś. O.
No jest takie coś małego.
Takie coś, no dobra. Ale tamto to nie wiem, czy to miał być schowek, czy tak przypadkiem wyszło.
Nie wiadomo, co autor miał na myśli. <laughs>
No tutaj nic nie trzeszczy. Tak ogólnie dobrze jest spasowane i ładnie wygląda ta deska, ale ta kierownica największą robotę robi, tak Faj, fajnie wygląda.
Tak, kierownica całkowicie dodaje uroku, nie? W tym aucie.
Mhm. Test zamykania i otwierania drzwi. Dobra. Nie będziemy tego więcej robić. Op. Teraz jest fotel ustawiony w sumie pod ciebie, ale był bardzo podobnie jak pode mnie byłby. Więc miejsca tak, no mieszczę się sam za sobą. Na nogi jest bardzo dużo miejsca. Tutaj na stopy, więc spoko. Tunel środkowy jest, ale nie jest jakiś tam super duży. Podłokietnika brak. A, ale bardzo ciekawy ten. Nie zwróćcie na to uwagi z przodu, na te fotele. One są takie też takie lepsiejsze, widzę.
Tak.
No i mogę to wam pokazać.
Taka a, a, alkantarka.
Ale alkantarka właśnie, no to fajnie wygląda.
Y,
Taki lekkie kubełki jest, no wiesz, takie lekkie wyprofilowanie jest.
no nie trzymają, nie oszukujmy się, jakoś super zarąbiście, ale, ale no...
Mhm. No ale jak na Citroena to raczej bym się spodziewał jeszcze bardziej takiej kanap biedy, no, dokładnie.
Biedy. <laughs> To taboretów takich, o, bo to, to, to w Citroenach były takie typowe taborety, nie?
No, taboretów, dokładnie.
Z przodu.
Izofiksy są, z, ten gniazdo, podświetlenie jest. Ta panorama dotąd aż sięga, teraz widać. Ta szyba panoramiczna, no i co, no co tu więcej pokazywać? Jest jakiś schowek, zobaczcie, tutaj też wykończenie takie samo jak z przodu, tu, tu gdzie ma być miękko jest miękko. Teraz wam pokażę jeszcze bagażnik, przy okazji możecie zobaczyć, jak ten samochód wygląda z tyłu. Dosyć nowocześnie, trzeba przyznać, nawet jak na ten rok, to wygląda nowocześnie. Ok, bagażnik.
Wygląda w ten sposób. No jest dosyć duży. Na pewno jest większy niż ten, co był w pierwszej generacji, bo to pamiętam, bo jeździłem trochę tym samochodem. A pod spodem, zobaczcie, mamy tutaj miejsce na raczej zestaw naprawczy, ale gdyby się wywaliło tą, ten styropian, to raczej jakieś koło dojazdowe, myślę, by się tutaj też mogło zmieścić. Więc tak to się prezentuje. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda po złożeniu oparć tylnej kanapy, chociaż jednego, czy mamy uskok, czy też nie.
Tutaj można zobaczyć, jest ten subwooferek.
A tutaj, od tego HiFi System, ty, on jest konkretny, on jest duży.
No. <laughs>
To dlatego to fajnie gra.
Tak jest.
A no, czyli pewnie normalnie w tym miejscu byłby ciut większy bagażnik, bo nawet widać, że tu tak, że to troszkę byłoby prosto tutaj, no.
No chyba tak, no. Byłoby prosto tak jak z tej strony, no. Także, no.
Troszkę zmniejsza, ale no warto, myślę.
Ale daje, daje jakiś tam efekt, no.
Ciekawe, jak my nagramy dzisiaj dronem przebitki, zobaczcie. Jeszcze leje jak cholera. O, może po kukurydzy będzie tutaj widać.
Może nie leje, ale...
No, troszkę, ale no wiatr jest konkretny.
Ale... Ale pogoda jest y, upierdliwa.
<laughs> Czego się nie robi dla YouTube'a, dla zasięgów. No dobra, uskok mamy, no ale pre... tak, uskok tutaj jest. Dosyć spory. O, dziękuję, tak to wygląda.
Nie ma za co.
<laughs> Tego się nie da na przykład jeszcze bardziej podnieść, w sensie w niektórych samochodach jest, że tak tu i można tam jeszcze złożyć i wtedy jest...
Yy, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tu jest tak. E, no wiadomo, nie będziesz tym e, przeprowadzek robił.
No nie, to jest samochód miejski, jakby nie było.
E, <laughs> ale na jakieś większe zakupy myślę e, dla kobiety <laughs> wystarczy.
Dla kobiety. <laughs>
<laughs>
No i tym akcentem przechodzimy do jazdy próbnej. W sumie ten silnik był też w poliftowych Citroenach Xsara Picasso już. Z tego co pamiętam i pamiętam, że właśnie znajomemu przy jednak większym aucie, nie? Tamto. Tamto auto jest większe, no to ten samochód palił tak właśnie też do pięciu litrów maksymalnie.
No to około pięciu litrów.
Więc
No, no, ja ci nie powiem dokładnie, bo my tego...
wyjedziecie ty, tym autem bardziej po mieście, czy...
No Ania tym jeździ e, dziesięć kilometrów do pracy.
A, okej, okej.
Także no taki tryb, no, no nie wiem jak to nazwać, <laughs> nawet nie mieszany. No to nie jest ani wiesz, długie trasy, coś. Tylko no to jest dziesięć kilometrów do pracy i z powrotem codziennie, nie?
Dobra, teraz jest chwilowe dwa dwa, dobra, to <laughs> a jakieś średnie dalej. pięć litrów średnia, o patrz.
pięć litrów średnio, no.
Akurat.
No, no to, no to tak jak tak mówiliśmy, nie?
<laughs> No, te kurde wyświetlacze to już są chyba odkąd pamiętam, chyba w dwieście szóstkach już Peugeotach były i w ogóle, no.
Tak, to, to takie, takie stare jeszcze, nie? Ogólnie gdzieś tu... Yy,
Bo w lepszych wersjach wiem, że były tutaj te yy, nawigacje nawet takie wbudowane ekran, nie?
yy, tak, tak i chyba nie wiem czy w przedlifcie, po liftach na pewno, ale w tym nie wiem czy to było.
Już.
W przedliftowej wersji. No parktroniki, nie?
A mówię jeszcze o tym na nagraniach.
Tylne. Bo przednich, przednich nawet nie było, także... Także jest, jest tam jakiś pikacz jest.
Zwrotne auto jest, to trzeba przyznać. Ale raczej nastawione na komfort, bo ten układ kierowniczy jest taki...
Mm.
No, taki do miasta.
No taki no.
<laughs> Taki o, taki o. <laughs>
<laughs> Płyniemy łodzią.
Tak. A widoczność jest spoko e, tutaj z każdej strony, więc myślę, że właśnie dla kobiet to auto jest w porządku. Biegi zmienia się tak normalnie, nie trzeba ich szukać jakoś czy coś. A co to jest to jeszcze? Odświeżacz powietrza?
No.
A. Dobra, może nie pokazuj jeszcze.
Żebym umiał to wyciągnąć. Taka wkładka, wiem, że to kiedyś było dostępne, normalnie mogłeś to w motoryzacyjnym zamówić, ale później to, nie wiem, czy to wycofali, czy to, to po prostu nie było interesu na tym, bo gdzieś to kiedyś chciałem też zamówić, ale był problem.
Aha. Ale pewnie to jest i tak drożej wychodzi niż jak zwykłe takie zapachy kupujesz.
E, pewnie tak, a ogólnie próbowaliśmy kiedyś tu nasączyć zwykłym perfumem takim samochodowym, no to ja tam nie czułem tego jakoś mocno, nie?
Wlać. No, no, tak. A, okej.
<laughs> To taki bajer też po prostu, który sobie Citroen wymyślił gdzieś tam.
Okay. Rozumiem. Niby diesel, ale tak dosyć kulturalnie pracuje, powiem ci. Myślałem, że będzie gorzej. Tamten zdecydowanie ten jeden cztery bardziej było słychać, że to taki traktor wręcz.
Mhm.
A tutaj już jest to troszkę lepiej z tym. Jeździcie gdzieś tym autem na trasę, czy raczej nie?
Wiesz co, na trasy? Czy gdzieś byliśmy? Ostatnio nie pamiętam. Tym, tą poprzednią byliśmy w Karpaczu.
A.
No to wiadomo, przy większych prędkościach no jest hałas, nie?
No.
No, ale, to jest... Ale jeżeli chodzi właśnie o, o komfort jazdy, czy cokolwiek, żeby tam jakoś, nie wiem, fotele były na tyle niewygodne, że po stu kilometrach bolą cię plecy, czy, czy coś, to nie, to spokojnie, jakby było potrzeba jechać nad morze, czy gdzieś dalej, to myślę, że, że bez problemu.
Mhm. Czyli można na trasę też się wybrać takim autem. Bez problemu.
Tym bardziej, że spalanie tutaj jest bardzo fajne.
No. No i... Kurde, dynamiczny jest ten silnik w sumie. O kurde. Dobra, jest dynamiczny, bo tak na razie idzie bardzo spokojnie.
<laughs> Właśnie chciałem ci powiedzieć, żebyś sobie gdzieś tam...
Ja pierdzielę. No jest mega dynamiczny. Dobra, i da się w miarę szybko wchodzić w zakręty. Jednak zmieniam zdanie. <laughs> Inne oblicze. Wcześniej tak spokojnie, dziadkowo, a teraz jak go tak podkręcam na obrotach, to fajnie, fajnie chodzi, naprawdę.
No jeszcze pojechać, nie? Jeszcze wyprzedzić.
Jest. Tak.
Eee, także taka, taka, taka miła niespodzianka w sumie z tym mocniejszym silnikiem.
Można, można się zaskoczyć, nie? Niby taki...
I co jeszcze też właśnie tutaj jest, czego nie było tam, na przykład tej dziewięćdziesiątce, to z tyłu też są tarcze, nie bębny.
Aha, a tam były bębny.
Tak.
Okej. Podsumowując, jeżeli chodzi o mnie, to takie dosyć przyjemne auto do jazdy na co dzień. Zaskakująco mocne. Jak na takie auto, nie spodziewałem się, że faktycznie będzie aż tak. Fajne spalanie.
I ogólnie prowadzi się tak spoko, nie wiem, nie, nie mam jakiegoś, jakiejś rzeczy, która mi tutaj wkurza albo przeszkadza. Jest coś takiego u ciebie? W sensie coś ci tak bardzo przeszkadza w tym aucie, co chciałbyś zmienić?
Kurczę, no, no dla mnie to jest wystarczająco, ja bym tutaj nic nie zmieniał. Jakbym chciał sobie poszaleć na torze, to kupiłbym inne auto, nie?
No, w sumie racja, dokładnie.
<laughs>
Każde auto do czegoś służy, nie ma aut do wszystkiego.
Dokładnie.
Czas na podsumowanie, no dzisiaj sobie zbyt dużo nie potestujemy, bo pogoda nie rozpieszcza nas. Powiedz mi, czy w sumie skoro kupiłeś drugiego, e, drugą C trójkę, to chyba to pytanie jest bez sensu, bo chciałem zapytać, czy <laughs> jesteś zadowolony z tego samochodu i czy kupiłbyś go ponownie, ale kupiłeś drugą, e, drugi raz ten samochód.
Jestem zadowolony tak samo jak żona i, i to w sumie była wspólna decyzja, żeby kupić drugi raz to samo auto.
W sumie ona...
Bo z...
A czekaj, a co się stało, że, że sprzedaliście tamto albo że wymieniliście?
no, sprze sprzedaliśmy tamto, no po prostu no...
Zepsuło się?
Nie zepsuło się, właśnie nie zepsuło się. Postanowiłem, że to ogłoszę, mówię, a nuż, może się uda sprzedać.
Aha, aha, okej.
Postawiłem to u kumpla i tak w sumie nawet bez ogłaszania w, w internecie, tylko z drogi. Sprzedało się, przyjechała pani. Fakt faktem oglądała to trzy razy, bo pierw była sama, później przyjechała z jakimś tam kolegą, mechanikiem.
Mhm.
Kolega stwierdził, że jeżeli dogadamy się co do ceny, to mówi, ma się nie zastanawiać, no i przyjechała z kasą.
A. Ile teraz mniej więcej trzeba wyłożyć na tą drugą generację? Mniej więcej?
Powiem ci tak, w podstawowej jakiejś tam wersji biedy edition i tak dalej, to kupisz to już nawet, bo ja wiem, nawet i może za siedem osiem tysięcy jakiegoś tam strupka do jeżdżenia do pracy.
B D Edition? <laughs> Co ty gadasz? Okej.
Ale no już takie konkretniejsze wersje yy, i te przedliftowe, no to tak w granicach myślę, no osiemnaście tysięcy za ładny egzemplarz z jakimś tam fajnym przebiegiem.
Mhm. osiemnaście. Aha, okej.
No, a no lifty już później już, już też mają wyższą cenę, nie?
Już dużo. No, wiadomo, wiadomo.
To też zależy od wyposażenia i tak dalej, bo ona też, e, jak sprzedawałem tą białą, to ta, ta, ta y, klientka też pytała, czemu taka cena, bo przecież są tańsze. Ja mówię, no ale wie pani co, no mówię, jak idzie pani po nowe auto do, do salonu i chce pani mieć, nie wiem, parktroniki, składane elektrycznie lusterka, no to wszystko trzeba dopłacić, no, no także stąd ta cena, no tamta też była w bogatej wersji, też w exclusive'ie, tak jak tutaj, aczkolwiek no nie miała tyle bajerów też co ta, nie?
To za to się wszystko dopłaca. Oczywiście. Mhm, mhm.
No.
Czy ogólnie polecasz taki samochód, jako miejski samochód?
E, jako miejski samochód jak najbardziej, do, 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 na dojeżdżania do, dojeżdżania do pracy, dla kobiety, czy tam nawet dla faceta.
I mówisz, że nie bać się korozji w takim samochodzie już.
Nie.
Bo w jedynce wiem, że był ogromny problem, na przykład w Citroenie C, w sensie w pierwszej generacji.
W jedynce, tak, pro, tam progi chyba głównie i gdzieś tam doły, jakieś błotniki, gdzieś tam na rantach coś.
No.
No tutaj też, no coś tam, coś tam się dzieje, no nie oszukujmy się, też ma swoje lata i też nie wiadomo w jakim, w jakich rejonach tu jeździło, ile jeździło.
Mhm.
Yy, aczkolwiek dużo chyba nie jeździło, bo przebieg jakoś tam nie jest na tyle lat duży, bo chyba tam było sto trzydzieści tysięcy.
Mhm.
<laughs> Yy, także, także no nie jest jakiś przebieg, ale no wiadomo.
O kurde.
Yy, te auta dzisiaj na pewno nie są tak wytrzymałe jak auta z lat dwutysięcznych, dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych, nie?
No, to prawda.
Ale no ja tutaj nie narzekałbym na jakieś tam większe korozje i, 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 i jakieś tam problemy blacharskie.
Korozja. Jest taka pogoda, że sorry, ale chyba będziemy kończyć ten odcinek. Dzięki, że chciałeś wystąpić, pokazać samochód. Jeżeli będzie dużo lajków w górę, to pokażę samochód, którym on częściej się porusza, bo tym, tak jak wspomniał, porusza się najczęściej żona, tak?
Spoko, nie ma problemu. Tak jest.
A on ma ciekawszy samochód, więc jeżeli chcecie go zobaczyć, no to musicie dawać dużo łapek w górę i pisać komentarze, wtedy...
I samochód, który powiedzmy pokazuje też jakieś moje umiejętności, moją pracę. <laughs>
No tak, bo w sumie dla, dlatego też pytałem właśnie cię między innymi o tą korozję i tak dalej, bo wiem, że ty się tym zajmujesz na, zawodowo, w sensie jeżeli chodzi o odbudowywanie samochodów, lakiernictwo i tak dalej. Trzymajcie się, jak zwykle widzimy się w niedzielę, cześć!
Na razie, cześć.